Witam Was w kolejnym odcinku z Leona. W dzisiejszym odcinku sobie przyciemnimy ten kierunek. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał przyciemniony. Jeszcze nie jest. Efekt przed nagrywam. A tu spróbujemy jeszcze w karbon znaczek Seacika wkleić. Może nie będzie po wiejsku. I sobie wypolerujemy lampy mikrofibrą. Może nie wyjdzie to źle. Coś takiego zapodałem. Headlight, Restore, Sealant. Pisało, że mikrofibrą. To zrobimy też i fuszerkę z tego. Mam jeszcze chwilę, zanim pomocnik przyjdzie. Kupiłem taki statyw do telefonu, więc w końcu się przyda do nagrywania coś lepszego. Mamy efekt końcowy. Tak wygląda lampa już po wycięciu. W porównaniu do tej.
No moim zdaniem
Jest spoko. Profesjonalna robota. Detailing. Polowy detailing. Przeglądając samochód, znaleźliśmy takie, takie dzieło. Państwa, efekt końcowy pracy mister Kamila. Tak przyciemnione lampki mamy. Wstępujemy do próby oklejania znaczka. Już nie w karbon niestety, bo to kiepski karbon, ale jest ciemna folia. Też lekko oklejony. Są lekkie niedociągnięcia, to się poprawi oczywiście. Profesjonalny detailer Kamil. Ciekawi was, jak brzmi Leonek z dziurawym wydechem? Zapraszam do odsłuchu. What the hell are you? Dobra, różnica może jakaś wielka nie jest. Na pewno jest lepiej. Tu. A tu. Nie no, jest lepiej.
Efekt tej lampy trochę jest gorszy. Nie wiem, czy to przez to, że na słońcu to robię. To też właśnie nie wiem, czy <laughs> dobrze. Ale tu uważam, że serio się zmieniło spoko. Nawet trochę żółtawa. No ale jest lepiej, nie? Z zaleceniem kolegi zrobię to jeszcze raz w tych reflektorach. Może coś to da jeszcze. Trochę brudna już to mikrofibra. Ale fuszerka to fuszerka. Dla mnie to tym razem. Myślę, że starszy. No i tu mam czyste. Wszystkie dziadki wyszły z bloku i się patrzą, co ja robię. No jeszcze trochę się tam zmieniło nawet. Nie jest źle. Dobra, teraz druga strona. Jeszcze raz, bo tu był gorszy efekt. Trochę wyjeżdżam, ale to się wytrze. Dobra. Ten wygląda tak. Ten tak. W kolejnej warstwie. Wygląda to tak. Kurde, naprawdę jest spoko. Myślałem, że będzie gorzej. Z tymi fuszerskimi umiejętnościami. Może bym to jeszcze spróbował, chociaż nie wiem, czy to jest sens. Halogeny też pykniemy. Co będę oszczędzał. O, dobra. Wytrę. Będę wcierał po prostu. Może niewygodnie mi tu. Dobra, tam halogeny mogą. Ale nie no, brzydko to wygląda teraz. Rozsmarowałem to tak. E, nic to chyba nie daje. Albo ja głupio to robię. Możecie napisać w komentarzu.
A też jestem tępy trochę, nie? To nie zawsze wszystko umiem. Dobra, drugi robimy. Albo sprawdzę. Ten wygląda tak. Tak mi ciężko zobaczyć na nagraniu. Słońce świeci. Ten tak. Różnica jest? Nie wiem. Coś tam jest, ale to... Dobra. Lecimy teraz z tym. Boże, jaki syf. Po co ja to sobie zostawiam? To mokre całe. Dużo. Chociaż może to też jest błąd, że daję za mało. No wszyscy się patrzą, nie? Jak nagrywał nie będę. Nie chcę fuszerki takich przy nich robić, bo tak dziadki to nie zrozumieją. Piękna. Piękna mikrofiberka. Ale to do śmieci raczej już pójdzie. No cóż. Zrobiłem to jeszcze raz poza kamerą. Ale tu już widzę, że różnicy się nie robi. Halogenów nie będę próbował, bo to jest żółte, jak nie wiem. Nie chce mi się, słaby dostęp. Najwyżej w następnym odcinku. No to z polerki lampce by było na tyle. W tym odcinku prace dobiegły końca. W dzisiejszym odcinku wykonaliśmy polerkę lamp. Taką prowizoryczną pastą za dychę z Actiona. Tu jeszcze zrobiliśmy halogeniki, ale to tym bym się nie chwalił. Z tyłu, z pomocą profesjonalnego detailera oczywiście, kleiliśmy znaczek. Robił to pierwszy raz podobno. Tu kierunki okleiliśmy. Tak to się prezentuje z daleka. Nie ma lipy. Tam stoi Leonik też. Dla porównania kierunki też ciemne, ale tu ciut ciemniejsze. W kolejnym odcinku prawdopodobnie weźmiemy się za to już yy, za ten boczek. Tutaj gdzieś powinny być śrubki, które się odkręca. Nie widzę. O, tu na nagraniu widzę. Śrubeczka, śrubeczka. Tu chyba będą gdzieś zatrzaski, bo już nie widzę śrub. Ta, tu zatrzaski są. No. No i to w sumie na tyle. Więc jak wam się film spodobał, oczywiście z Leona Fuszerki, możecie zostawić lajka, suba, no i dzwonek, nie? Wbijcie na Instagrama, Janek pięćset siedemdziesiąt. No, to żegnam wszystkich.